Coś do mnie?
A tak, właśnie. A ty skąd się tu wziąłeś?
A szedłem za tobą od przystanku.
To dlaczego się nie odezwałeś?
No bo wtedy musiałbym iść obok ciebie. A tak szedłem z tyłu. Widok z tyłu był dużo lepszy. Nie masz wprawdzie jakichś rewelacyjnych warunków, ale tym, co masz, operujesz zupełnie nieźle.
Erotoman. Nigdy ci to nie przejdzie.
Nie chcę, żeby mi przeszło.
Patrz. Drzwi są otwarte.
Pewnie Zuzia już wróciła.
Nie, nie. Dzwoniła do mnie, że zostanie po godzinach. Dziwne. Sporo to było ostatnio włamań.
Co ty gadasz?
Dwa razy włamali się do tej pary na rogu.
Jakiej pary? Przecież to trójkąt.
Myślisz, że złodziei interesuje, kto z kim śpi? A może oni tam jeszcze są?
Nie dowiemy się, dopóki nie wejdziemy. Oni? To ich może być kilku?
Wchodzimy.
Kazek, Józek, zostańcie za drzwiami, zdejmijcie tylko kagańce psom! Nie mogę utrzymać Barry'ego! Trzymaj go! Bary, bierz ich! Tego nie wytrzymają nerwowo. Ale bałagan.
A więc byli tu?
Nie, wszystko jest tak, jak zostawiłem rano.
Sprawdź w łazience.
Ha! Mam was! Wciągać gacie i wychodzić! Nie ma nikogo!
Ha, ha, ha. Bardzo śmieszne. Może są w naszym pokoju.
To idź i sprawdź.
Sama?
Przecież zabroniłyście mi tam wchodzić. No ale skoro to jest jedyna okazja, żeby tam z tobą być, myślę, że najpierw powinniśmy przeszukać twoje łóżko.
Lepiej pójdę sama.
Zapytaj ich, czy chcą kawę, czy herbatę. Forsa za mieszkanie. O nie.
A więc byli tu. Radio zniknęło.
Cała forsa, tysiąc pięćset złotych. Nie ma.
Czego nie ma?
Forsy za mieszkanie, zostawiliśmy ją tutaj rano.
Może nie zostawiliśmy.
No jak to nie? Sam ją kładłem pod doniczką.
Jesteś pewien? Sprawdź w puszce na herbatę. Zuza zawsze tam chowa kasę.
Nic nie ma.
Nic. Wczoraj wsypałam całą paczkę.
Herbata jest, forsy nie ma. A, to ty.
Ale się przestraszyłam. Co się z wami dzieje?
Zuza, czy to ty rano ostatnia wychodziłaś?
Ja, bo co? Czy czasem nie schowałaś pieniędzy za mieszkanie w jakieś bezpieczne miejsce?
Schowałam.
Dzięki Bogu.
Dołożyłam swoją część, położyłam pod doniczką.
Dzwonimy po policję.
Możesz przestać mnie trącać? Bo będę miała uśmiech od ucha do ucha.
Czeszę się.
Przeniosłeś przedziałek na prawą stronę?
Nie no, w lustrze ci się tylko tak wydaje.
Kupiłeś nowy balsam do włosów? Droższego nie było?
Musisz się mnie ciągle czepiać? Co ja ci takiego zrobiłem?
Nic, Stasiu. Absolutnie nic. Już od wielu, wielu tygodni nic. Mam wziąć parasolkę? Pytam, jaka pogoda.
Piękna.
Kto?
Co znaczy kto?
O, już ty mnie, Stasiu, nie oszukasz. No, tak myślałam, kelnerka z muszelki. Ma niezły biust, ale piękna to ona nie jest.
Wcale na nią nie patrzyłem.
Jesteś pewien?
<laughs> Widzę tę kobietę pierwszy raz w życiu.
Tak? Od tygodnia sterczysz przy oknie i patrzysz, jak będzie szła do pracy.
Od jakiego tygodnia? Ona jest nowa.
Aha! To dlatego zaprosiłeś mnie dzisiaj do muszelki, żeby popatrzeć na nią z bliska. Chyba jednak wezmę parasolkę. Idziemy?
Idziemy do więzienia.
Dlaczego do więzienia?
Policja po nas przyjechała.
Rzeczywiście. Przystojni. Dlaczego mieliby po nas przyjechać? Przecież nic nie zrobiliśmy.
Nic! A abonament za telewizor? Od lat upierasz się, żeby nie płacić. Ja prosiłem, błagałem. Zakryj go.
Trzymaj!
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Pan się nazywa Przypadek?
Nie, ja się nazywam Bogacki, Przypadek mieszka na górze. Udzielę wszelkich koniecznych wyjaśnień. O co chodzi?
A, to rutynowa wizyta, ale pan jest... Y...
Ja jestem właścicielem tego domu. Tak, jeżeli możemy w czymś pomóc, bo my z żoną co tydzień oglądamy dziewięć dziewięć jeden. Nie oglądamy, znaczy oglądamy, ale od sąsiadów, bo my nie mamy telewizora. <laughs> Za abonament też nie płacimy, a po co płacić, jak się nie ma telewizora?
Tak.
W.
Czy chce pan coś jeszcze dodać do swojego oświadczenia? Czy możemy już pójść na górę?
Nie, nie, znaczy tak, możecie panowie iść. Jeszcze nie!
Słucham?
Ja do żony.
Stasiu, to nie twoja sprawa.
Ale ja tylko chciałem...
To nie wypadek samochodowy, nikogo nie przyjechało. Dowiesz się o wszystkim w swoim czasie.
Zginęło tysiąc pięćset złotych, tak?
Tak, i jeszcze radiomagnetofon miał zepsuty potencjometr, który Zuzia zaniosła rano od naprawy i dlatego nie zginął.
Zaniosłam go rano do naprawy.
Proszę pana, jeżeli ja będę spisywać wszystkie rzeczy, które nie zginęły, to zostanę tu na noc. Czy zwykle zostawiacie państwo tak, tysiąc pięćset złotych na wierzchu?
Zwykle to my nie mamy tysiąca pięciuset złotych.
Zwykle kładziemy je pod doniczką w kopercie z napisem zamieszkanie.
Nie wygląda, żeby ktoś dobierał się do zamka.
Więc jak oni dostali się do środka? Przecież rano zamknęliśmy drzwi na klucz.
Na ten klucz?
Ale on służy tylko do naszego użytku.
Chyba o tym nie wiedzieli. Nie zostawia się klucza pod wycieraczką.
Czyli mieszkacie tu we trójkę i tak dalej?
Tylko mieszkamy i nic tak dalej.
Jest pani pewna, że nic innego nie zginęło?
No, nic innego nie przychodzi mi do głowy.
Nie, to znaczy są pewne drobne rzeczy, które ciągle giną, jak szminka.
Zginęła panu szminka.
E, nie, mnie nie, to Krysi i Zuzi giną. Mnie zwykle giną skarpetki, potem okazuje się, że jedna zginęła, to znaczy nie zginęła, tylko my nie możemy jej znaleźć. Ale to chyba nie o to chodziło.
Tych z dołu nie okradli, inaczej by nam o tym powiedzieli. A co tu jest na górze?
Strych?
O, ktoś tam mieszka?
Nie.
A mógłby?
Tak, jest duży i ma łazienkę.
Jaki to adres?
Kwiatowa siedemnaście.
Czy to ma związek z włamaniem?
Nie, z moim szwagrem szuka mieszkania do wynajęcia. Skończyłeś, Grzesiu?
Ta, no dla mnie prosta sprawa. Brak ubezpieczenia przed kradzieżą, klucz pod wycieraczką, pieniądze na wierzchu. To już lepiej było je dać owsiakowi.
Czy moglibyście panowie poświadczyć przed naszym gospodarzem, że ukradli nam pieniądze za mieszkanie?
Słyszałeś, Władek? Słuchajcie państwo, na drugi raz, jak będziecie chcieli sfingować włamanie, radzę się lepiej przygotować. Można coś potłuc, wynieść telewizor, wyłamać zamek.
No to chodź, chodź, Grzesiu. Czego tu ludzie nie wymyślą, żeby nie płacić za mieszkanie?
Co robisz?
A do czego on nam jest potrzebny, jak nie można go trzymać pod wycieraczką?
Byli bardzo nieuprzejmi. W końcu nawet głupi ludzie zasługują na grzeczność.
Cieszmy się, że to się tak skończyło. Mogli nas zabrać ze sobą, wziąć odciski palców i zrobić zdjęcia.
No, widzieliście, jak ten młody policjant na mnie patrzył? Na pewno chciałby mieć moje zdjęcie.
A jeszcze lepiej zrobić ci rewizję osobistą.
Słuchajcie, sytuacja jest taka, że zginęły nam pieniądze za ten miesiąc, tak?
Nie.
Nie?
To były pieniądze za zeszły miesiąc.
Jesteśmy jeden miesiąc do tyłu.
A, tak, zapomniałem. Musimy powiedzieć całą prawdę panu Bogackiemu. On nas zrozumie. To fajny facet, nie?
Powiedzmy mu, że nas okradli. Co nam zrobi?
Wyśmieje nas.
A to niech się śmieje.
A jak już skończy, to nas stąd wywali.
Już był wredny w zeszłym miesiącu.
Słuchajcie, nie ma sensu tak tu siedzieć i rozpaczać. Chodźmy porozpaczać do pubu.
Co zamówić?
Małe piwo i trzy słomki.
No nie, no nie przesadzaj, Krysiu. Po prostu mamy tysiąc pięćset złotych długu. Popatrz na Polskę, cały kraj jest czterdzieści miliardów dolarów do tyłu, a nie widzisz, żeby premier pił wódkę z naparstka. O, wolny stolik, szybko. Teraz po prostu musimy jakoś zebrać tę forsę. Może coś sprzedać?
Ja mam jedną cenną rzecz, którą staram się zachować do ślubu.
A co to jest?
Obrączka mojej babci.
A, tak.
Nie ma wyjścia. Musimy o tym powiedzieć Bogackiemu.
Nie, w żadnym wypadku. Po prostu musimy go na razie unikać, zanim nie uzbie... O, dobry wieczór państwu.
A, dobry wieczór.
A co to policja dzisiaj u was robiła?
Policja? A, policja! Myśli pan o wujku Grzesiu i wujku Władku?
Co?
Mieliśmy włamanie.
W mieszkaniu? Zginęło coś?
Tak, tak, ej, nic.
Nie, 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 nic.
To skąd wiecie, że to było włamanie?
Wujek Grzesio i wujek Władek nam powiedzieli.
Aha, przy okazji, jeżeli chodzi o pieniądze za mieszkanie.
Patrzcie, prawie ósma.
Już tak późno, a ja się chciałam wcześniej położyć.
Ja też się chciałam wcześniej położyć.
Miło nam było z państwem pogadać, ale musimy już lecieć. Pa!
Stasiu? Czy to nie ten twój balsam do włosów?
A nie mówiłam? Za grosz współczucia. Jedno, o czym myśli, to pieniądze.
Właśnie.
On jest tak skonstruowany, jest częścią przyrody, tak jak sępy, szakale, hieny. Macie klucz?
Nie.
Ja też nie.
Jest pod wycieraczką.
Co za czarujący wieczór. Dobrze, że spotkaliśmy naszych lokatorów, bo już myślałam, że jesteś głuchoniemy. Ale wzrok ci dopisuje. Cały czas strzelałeś oczami za kelnerką.
Nie strzelałem.
Ja nie mam nic przeciwko temu.
Mijający tydzień przyniósł naszym sportowcom znaczące sukcesy.
Nawet podoba mi się, że...
Alicja Kępa znów znakomicie startowała w zawodach pływackiego Pucharu Świata.
że masz życie wewnętrzne. A za mną też ktoś strzela oczami.
Na dwudziestopięciometrowym basenie Polka wygrała
Niemożliwe, kto?
Nasz sąsiad.
dwadzieścia miejsce stylem klasycznym, a na dystansie o połowę krótszym była druga.
Widziałam wczoraj, jak patrzył w okna naszej sypialni.
Na podium stanęła także Anna Uryniuk, która zajęła trzecie
I co?
I ziewał.
miejsce.
Może się właśnie rozbierałaś?
Chcesz swoje sadzone żółtą stroną do góry czy do dołu?
Jak mogą te czarne grudy mieć jeszcze żółtą stronę?
Jak wolisz.
Wolę, żeby mi ktoś inny je zrobił. Co to jest?
O! To zmywak do naczyń musiał mi wpaść.
To ja zjem płatki.
Nie możemy sobie pozwalać na marnowanie jajek. Jesteśmy tysiąc pięćset do tyłu.
Cały czas się zastanawiam, skąd wziąć tę forsę. Może któryś z nas weźmie kredyt?
Ja już jeden spłacam.
Ja nie dostanę. U mnie w pracy nie dają.
Może ja spróbuję coś załatwić.
To było twoje śniadanie.
A, nie wyglądało jak jedzenie. To ja też zjem płatki.
Co jest?
A nie, nic. Złamałem nogę w trzech miejscach, ale wziąłem aspirynę, już mi lepiej.
Czy to się stało, jak wchodziłeś po rynnie?
Nie, jak z niej spadałem. Proszę was, dziewczyny, bierzcie zawsze klucz ze sobą.
Ja mam w pokoju świnię.
Nie wiedziałem o tym. Ty wiedziałaś?
Świnkę, skarbonkę, zobaczmy, ile w niej jest.
Ja mam cały słoik drobny.
Od czegoś trzeba zacząć. Obawiam się, że nie mam za dużo. Przepuściłam swoje życiowe oszczędności na porcję frytek. Kupi ktoś używaną torebkę?
Nie sądzę. Złote czasy P R L już dawno się skończyły. O, mógłbym zacząć zbierać na samochód.
Muszę zabić tę świnię?
Oszczędź ją. Wyjmij jej korek z brzucha.
A, rzeczywiście. Co tak mało? Było więcej. Jestem ci winna pięćdziesiąt złotych, Krysia, Krysia.
Przecież miałaś urodziny, musiałam ci kupić jakiś prezent.
Dobra, to ja załatwię ten kredyt.
Chodźmy, spóźnimy się do pracy.
To Bogacki.
Przyszedł po pieniądze.
Co my teraz zrobimy?
Jest tylko jedno wyjście. Wiejemy. A, pan Bogacki! Zobaczcie, to pan Bogacki. Pan Bogacki, dzień dobry.
Dzień dobry, przyszedłem powiedzieć...
Może pan wejdzie do środka?
Dziękuję. Przyszedłem powiedzieć... Znaczy, chodzi o pieniądze za mieszkanie.
To może być ten twój balsam do włosów, Staś.
Proszę siadać. Więc chodzi o kredyt. Czy ma pan debet na koncie, panie? Pana nazwisko?
Przypadek. Jacek Przypadek przez R Z.
Panie Nowak, proszę przynieść mi akta pana Przypadka przez R Z.
Wie pan, Wasza reklama w telewizji jest fantastyczna. Najśmieszniejsza ze wszystkich. Zawsze się śmieję, ile razy ją widzę.
Ile dokładnie?
No, dwa, trzy razy dziennie. Czasami aż mnie brzuch boli.
Pieniędzy, ile dokładnie chce pan wziąć kredytu?
A, pieniędzy piętnaście baniek.
tysiąc pięćset złotych. Z pewnością pan wie, że udzielając pożyczki wymagamy jakiegoś zastawu.
Ma pan na myśli akcje, obligacje, nieruchomości?
O, to dużo za dużo.
Nic takiego nie mam.
Aha, w takim razie, mm, czy mógłby pan mniej więcej określić, na co potrzebne są panu te pieniądze?
No, wie pan, mieszkam z dwiema dziewczynami i...
Z dwiema? To musi być kosztowne. Proszę!
Przykro mi, panie dyrektorze, ale nie mogę znaleźć akt pana przypadka.
Może jest przez samo rzecz.
Też szukałem.
Doprawdy, panie Nowak, nasi klienci zasługują na trochę więcej profesjonalizmu.
O, może ja...
Proszę iść i poszukać jeszcze raz dokładnie. Bardzo mi przykro, panie Przypadek, no nie wiem, jak to się mogło stać.
Może dlatego, że ja tu nie mam konta.
Przepraszam pana, panie Nowak.
Przepraszam, może powinienem o tym powiedzieć wcześniej.
Nie, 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 nie. Moja wina. Nie wpadło mi do głowy, że może pan prosić o kredyt w banku, w którym nie ma pan konta.
Ale mogę je założyć, prawda?
Oczywiście, że pan może. Minimalna wpłata wynosi dwadzieścia złotych.
O, to ja mam czterdzieści.
Ma pan całe czterdzieści złotych?
Całe, ale drobnymi.
Mnie się też nie udało. Jak mój szef usłyszał, że chce zaliczkę, to wyłączył swój aparat słuchowy.
Czy to ten, który cię zawsze goni dookoła biurka i nigdy nie może złapać? On ci nie dał?
Może by i dał, gdybym się dała złapać.
Powinnaś mu wytoczyć proces o molestowanie seksualne.
Mm, raz już próbowałam, wynajęłam nawet adwokata, ale nic z tego nie wyszło.
Dlaczego?
Bo adwokat zaczął mnie molestować.
Słuchajcie, właśnie coś wymyśliłem. Nie wolno nam tracić nadziei.
Co wymyśliłeś?
No, to. Nie wolno nam tracić nadziei.
No wiesz.
Nie jest z nami tak źle. Razem mamy prawie osiemdziesiąt złotych.
Co nam z osiemdziesięciu, jak potrzebujemy tysiąc pięćset.
Dwadzieścia do jednego. Rzadki fuks. Dowiedziałem się o tym prosto ze stajni. Mówią, mowy nie ma, żeby przegrał. Dwadzieścia do jednego.
Chodzi o konia, panie Jurku?
Tak. Herbatnik. Dwadzieścia do jednego. Rzadki fuks.
Która gonitwa?
Siódma. Wygrał o cztery długości.
Już wygrał?
A jak? A ja wygrałem kupę szmalu.
Panie Jurku, taka sprawa jest. Pożyczyłby mi pan trochę kasy?
Ile?
Piętnaście.
Yy, dam panu Całe dwadzieścia złotych.
Nie, nie o to mi chodziło, panie Jurku.
Powiedział pan, że chce pan pożyczyć, nie?
Nie, nie, nieważne.
Dobry wieczór, panie Jurku.
Dobry wieczór.
Dwa razy dżin z tonikiem.
I słone paluszki. Dobry wieczór, panie Jacku.
A, dobry wieczór.
O, dobrze, że pana widzę. Chodzi o pieniądze za mieszkanie.
A tak, tak, przepraszam, śpieszymy się na zakupy i...
Dobry wieczór i dobranoc.
Dobranoc, musimy już iść, do widzenia.
Poczekajcie, musimy pogadać.
Stasiu, ty chyba jednak zmień ten balsam do włosów. I wyjmij łokieć z popielniczki.
O, nowy garnitur, co?
Tak, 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 tak. Dzięki panu, panie Jurku. Mąż obstawił herbatnika ze wszystkich stron. No, że wygra i że przegra. Stasiu, myślę, że chyba powinieneś postawić panu Jurkowi.
Co? A tak, tak.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Małe piwo na mój rachunek.
Mam dosyć tego ciągłego uciekania przed Bogackim. O, zostawiłem klucz w innych spodniach.
Mówiłam, żeby trzymać jeden pod wycieraczką.
Zuziu, to jest pierwsze miejsce, gdzie złodzieje zaglądają.
E tam.
No już dobrze, dobrze. Ja położyłam jeden tutaj.
Krysiu, to jest drugie miejsce. To już lepiej zostawić drzwi szeroko otwarte. Może pomyślą, że to pułapka.
Myślałam, że uda mi się tego uniknąć, ale widzę, że jedyne, co mogę zrobić, to zadzwonić do rodziców i od nich pożyczyć te tysiąc pięćset.
O nie, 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 nie. Nie możemy ci na to pozwolić. My też jesteśmy za to odpowiedzialni.
Czekaj. Ona wie, co robi.
Masz rację. Spróbuj wyciągnąć stówę więcej, to może pójdziemy gdzieś na miasto.
Nie wiem, czy ja nawet... Halo? Mama? Co u was słychać? Tak, wiem, dawno nie dzwoniłam. Nie. Nie, nie chcę od was pożyczyć żadnych pieniędzy. No może trochę. No.
Pamiętasz tego policjanta?
Tego, który tak na ciebie pożądliwie patrzył?
To nie było pożądliwie. To było podejrzliwie.
No tak. Dla niego równie dobrze to mógł być każdy z nas. Śmieszne.
Śmieszne, jasne.
Mam nadzieję.
Że niby co?
No wiesz, każdy z nas mógł przypadkiem wziąć te pieniądze, schować je gdzieś, a potem przypadkiem zupełnie o nich zapomnieć.
Myślisz, że to ja?
Nie, nie, oczywiście, że nie.
Czy myślisz, że to Krysia?
Nie, broń Boże, nie.
Czy myślisz, że to ty?
Nie! To znaczy, ponieważ ja nikomu z nas nie wierzę, więc to, że ja tego nie zrobiłem, nie zwalnia mnie od podejrzeń, prawda?
Cała kupa nieszczęścia. Dach przecieka, ojcu wypadł dysk i jeszcze się koło od traktora urwało.
Obiecałam wysyłać im co tydzień po pięćdziesiąt złotych, jak tylko stanę na nogi.
Jacek ma nową teorię. Myśli, że to może być ktoś stąd.
Nie, nie, ja tego nie powiedziałem.
Wiem, kogo masz na myśli. Bogacki.
Bogacki? Nie, no wiem, że czasami z nim trudno wytrzymać, ale... Ale miał nowy garnitur.
I zamówił dżin.
Nie, dwa dżiny. Myślisz, że to mógł być on?
Myślę, że jeżeli ty myślisz...
No, to ja myślę. Jeżeli ty myślisz.
Nikt nie ma prawa opuścić tego pomieszczenia. Chcę w końcu powiedzieć o pieniądzach za mieszkanie.
Ja też chcę powiedzieć o tych pieniądzach za mieszkanie. Przepraszam, jeżeli się mylę, ale myślę, że to pan je wziął.
Tak, ja wziąłem.
Oczywiście nie mogę tego udowodnić. Co?
Próbuję wam cały czas to powiedzieć. Naprawiałem u was kran i zobaczyłem pod doniczką kopertę z napisem za mieszkanie. To je oczywiście wziąłem.
Dlaczego nie zostawił pan pokwitowania?
Pokwitowania zawsze zostawiam. Czy myślicie, że ja mógłbym wziąć coś bez pokwitowania? Proszę, tu jest moja kopia. A... Jest wasz oryginał. Dziękuję i przepraszam.
Nic nie szkodzi, niech się pan nie martwi. Każdemu się może przytrafić. Napije się pan z nami herbaty?
A z przyjemnością. A tak przy okazji, yy, co z pieniędzmi za ten miesiąc?